Poczekaj, wnusiu, zaraz będą pierogi. O, to właśnie szkoła podstawowa, do której uczęszczałam. Będzie wiadomo, kto we wsi wykradł wszystkie tulipany. O, witam was, halo! Zapraszam do siebie, miło mi. No, muszę potoknąć ten garnek. Wczoraj go myłam, ale przez ten, przez noc już się zakurzyło i coś ugotować. O, dobrze, teraz trzeba to wylać na dwór. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Ho. Kureczki, cip, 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 cip. Chodź, chodźcie. Jedzonko. Cip, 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 cip. O, tutaj. Cip, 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 cip. Moje kochane kurki, no. Takie jajeczka niosą. Cip, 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 cip. Chodź, muszę cię zobaczyć, czy masz jajka. No, Kiciuś, chodź tutaj. Chodź. Wyłazimy. Chodź. Kici, kici, kici. No już. Ale kotek, oj, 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 oj. O, buzi, buzi. Tak grzeczne kotki, grzeczne. No, idziemy na myszy teraz. Idziesz ze mną na myszy? Tak, śliczny kotek, tak. Oj, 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 oj. O, to właśnie szkoła podstawowa, do której uczęszczałam przez siedem lat. Bardzo mile wspominam te czasy. Miałam dużo koleżanek, kolegów. Było pięknie, ale teraz o, podupadła. Nie było tyle uczniów, żeby ta szkoła miała byt. A tutaj jeszcze pozostały piękne drzewka, kwiatki, super. Okna już powybijane, dyktami pozabijane. I tam jest otwarte, pewnie zaraz wypadnie. Nie wiem.
Fajnie to było. Trzeba wodę wstawić na pierożki. Zawsze się gotowało tutaj na tej kuchni. No dzisiaj kilka zrobiłam, no i ugotuję sobie te pierożki. Napracowałam się przy robieniu, no to muszę ich teraz ugotować. O, no niech się woda zagotuje i wrzucimy te pierożki. Teraz się stał to obiekt zabytkowy po tej szkole, ale wejść nie można. Co tam w środku jeszcze zostały, jakie wspomnienia? Może zajrzę przez okno? Z tej strony też moja klasa była, także tutaj żeśmy siedziały w ławkach, ale czy tam coś zostało, to wątpię. O, op. E, tutaj było przejście, prawda, na ten korytarz. Nie, nic nie widać. Szkoda. No. O, tu róża rosła chyba. Nie wiem, co to za krzew. Się złapałam. O. Tutaj żeśmy miały boisko, grałyśmy w piłkę po tej stronie. Naprawdę było fajnie. O, woda się zagotowała, trzeba zaraz zdjąć, zaraz ugotować, teraz pierożki wrzucić. No, najlepiej to ja lubię pierogi z serem, bo wiadomo, ze swojego twarogu, z sera swojego się zrobiło, no to wiadomo, co się będzie jadło. Najlepiej mi smakują jednak z serem. No, wrzucimy te pierożki teraz do tej wody gotowanej i tego zobaczymy, jak będą smakowały, ale myślę, że pewnie tak. Uważam, że będą dobre, no tyle się człowiek napracował, zrobił, no to muszą być, smakować i dobre, a głodna już się zrobiła. O, tak to wygląda z tyłu ta szkoła. Tutaj były ławki przy drzewach, żeśmy siadały, rozmawiały jako koleżanki, snuliśmy wspólne plany, spisywały zadania domowe na kolanie. Było miło, miłe wspomnienia. A teraz widać co widać. Ojej, co to? Te blachy, nie wiem od czego. Co tutaj było z tej blachy, nie wiem. W każdym bądź razie tutaj pod tym drzewem stała ławka. I tutaj spotykałam się nieraz ze swoim chłopakiem. Przychodził, rozmawiał. Pierwsze randki po prostu się zaczynały. No już się gotują, gotują. Poczekaj, wnusiu, zaraz będą pierogi. <laughs> Głodna już jesteś, co? No tak, nic dziwnego, no.
Pięknie. O! <laughs> Oj, jakie fajne fiołki powyrastały teraz. Nie było tych fiołków. Dziko wyrosły. Piękne te fiołki. A tutaj było też boczne wejście dla nauczycieli szczególnie. Raczej to uczniowie nie wchodzili. Piękne te kwiaty, naprawdę. Te fiołki. Chyba na pamiątkę. Byłam w ósmej klasie, no i już zaczęłam chodzić z chłopakiem. No ale że w sąsiedniej wsi, ale że to był łobuz na całą wieś, no ale grał na gitarze, śpiewał, więc mi to się podobało. No i tam kilka razy się z nim spotkałam, ale pewnego razu, samego rana o świcie, ludzie wystawiali bańki z mlekiem i był taki jeden woźnica, co woził do mleczarni to mleko. I powstał na wsi wielki krzyk. We wszystkich ogródkach zginęły tulipany. Zostały wycięte w każdym ogródku. Nie ma tulipanów i kto to mógł zrobić? No ja w tym czasie miałam imieniny, poszłam do szkoły, a po szkole spotkałam z tym się swoim chłopakiem. A on do mnie mówi tak, mam dla ciebie niespodziankę, ale musisz ze mną iść w jedno miejsce. Zaprowadził mnie tak przy lesie, było takie duże bajorko, taki rów raczej wykopany, a w tym rowie wszystkie te tulipany. Ja patrzę i się przestraszyłam, mówię, przecież ja ich do domu nie wezmę, bo rodzice zaraz na mnie i będą, będzie wiadomo, kto we wsi wykradł wszystkie tulipany. No więc zostawiłam te tulipany. Na drugi dzień rozdawałam po koleżankach sąsiedniej wsi i nikt się nie dowiedział o tym incydencie. No właśnie, pod tym drzewem są bardzo miłe wspomnienia. Tutaj była ławka, spotykałam się ze swoim chłopakiem. Właśnie tutaj pierwszy raz mnie pocałował, bardzo miłe przeżycie. Wspominam do dziś. Zaczął padać deszcz. Dał swoją kurtkę, przykrył, żebym nie zmokła. I tak żeśmy przesiedzieli ca- cały ten deszcz pod tym drzewem. Miłe wspomnienia. O, piękne to drzewo. Muszę dotknąć, poczuć tą energię, co była kiedyś. Nie wiem, czuję. <laughs> Super. Kiedyś też tak trzymałam ręce.
No już się gotują, gotują. Poczekaj, wnusiu, zaraz będą pierogi. Głodna już jesteś, co? No tak, nic dziwnego, no. Myślę, że już są dobre, bo wypłynęły. Dobra, zbieramy, wybieramy pierożki. No, po jednym. O, wow, super. A następnym razem to sobie zrobię z kapustą i z grzybami. No tym razem z serem, no ale nie zawsze muszą być z serem. Są. O, jak się gotują. Coś się dymi mi tu za bardzo. No kurde, trzeba zasunąć fajerkę. O, się rozbujało. No. O, się nakruszyło. Tego węgla nawypadało. No, trzeba coś z tym zrobić. Ojej, ile tego się nazbierało. To się roznosi po całym mieszkaniu. Nie wiem, gdzieś szczotkę, zmiotkę zapodziałam. Ojej, ucieka mi jakieś żywe, czy co? O, już, już. Nie, ucieka mi. Trzymaj go. Zaraz będą, już, już są, wyciągamy pierożki. Dobra, już. Nawet dobre te pierogi wyszły. Nie sądziłam. Smaczne mogą być. <laughs> Trzeba jeść szybciej, bo zaraz będą zimne. Jak zimne, to już nie są takie dobre. O, pyszne. Zaraz sobie nałożę jeszcze, bo jestem głodna. <laughs> Ostatni kęsek. Dobra, nałożymy sobie jeszcze. O, dziękuję, dziękuję.